Wiecie, jak wygląda Omoda 11? Z tą Omodą to trochę żartowałem, ale rzeczywiście to jest samochód, który w Chinach występuje jako większy brat czegoś, co w Polsce występuje jako Omoda 9. No i zobaczcie, jakie to jest potężne auto. Słuchajcie, ma ponad 5 metrów długości, 3 rzędy siedzeń, jest taki no majestatyczny, amerykański bym nawet powiedział, tylko kosztuje. On kosztuje, jakbyście chcieli go sprowadzić z Chin do Polski, to kosztuje tyle, co Omoda 9. No ale dostajemy, słuchajcie, dużo więcej i dużo bardziej luksusowego samochodu. Zresztą zobaczcie sami. Tak to wygląda. Ekrany wielkie, bardzo luksusowe fotele, jeszcze wygodniejsze niż w dziewiątce, ze wszystkimi możliwościami regulacji, masażu, wentylacji w ogóle. Świetne materiały wykończeniowe. Zobaczcie, jak to jest przyjemnie wszystko powykańczane. Jest oczywiście head-up display, jest multum głośników, nie wiem, tak nie znam tej marki. Musiałbym za chwilę zobaczyć, jak to wszystko brzmi, ale naprawdę wygoda, tak jakby czuć, że to jest po prostu dużo większy i dużo bardziej luksusowy samochód niż dziewiątka. No i co? Wszystko, czego się dotknie, jest przyjemne, wszystko przyjemnie klika. Naprawdę powiem Wam, że to... Czekajcie, tylko wyłączymy, żeby nam nie hałasowało, że to naprawdę robi wrażenie. Zobaczcie też, ile miejsca jest z tyłu. Kurczę, tutaj, no to jest taki samochód, który odpowiada trochę Mercedesowi GLS, BMW X7, może Maybachowi trochę. Niestety nie mogli się powstrzymać i dali trochę piano blacku. No i jeszcze zobaczcie, słuchajcie, jak to wygląda z tyłu. Jeżeli chodzi o bagażnik. Mamy 3 rzędy siedzeń i jeszcze trochę bagażnika. No i oczywiście możemy położyć siedzenia elektrycznie. Wtedy mamy więcej przestrzeni. Także tak. Jeśli chodzi o technikalia, to ten samochód jest dokładnym odpowiednikiem Omody 9, czyli ma ten sam zespół napędowy z trzema silnikami elektrycznymi oraz silnikiem spalinowym. Bak paliwa to jest 70 litrów, bateria to jest 35 kWh. Przejdziemy no 150 km spokojnie na tym prądzie i potem się włączy silnik spalinowy. Także bardzo fajne auto. No i słuchajcie, kosztuje, tak jak powiedziałem, tyle co Omoda 9, więc jeśli ktoś chce sprowadzić taki samochód, czyli mieć dużo bardziej luksusowy samochód w cenie Omody 9, czyli około 220 tysięcy złotych, to zapraszam do kontaktu ze mną. I cóż, będziemy działać, bo ten samochód też jest sprowadzony już bezpośrednio dla klienta w Polsce. Pozdrawiam, trzymajcie się i do zobaczenia.